Eee, siema, siemanko, to jest już trzecia część. A może będą cztery. Eee, czekaj. Za czterdzieści minut.
Pozestawiał najważniejszy sposób słowa, które zna. Ocenił wersje, które z tego wyrobił. Raz jeszcze porównał z oryginałem. Raz jeszcze poprzestawiał słowa. Raz jeszcze stworzył coś nowego. To może nie po dziesięciu latach, tak, ale po kilku miesiącach mielibyśmy taki właśnie tekst. Różnica polega na tym,
Jak tak? Dyły.
to był mam taką mocą. To teraz pytanie do
O, teraz lepiej widać. I sorry, jakby tak raziło wam po oczach.
Mam to poczucie, że ludzie żyli
Mm.
żeby porozmawiać z młodym człowiekiem o przeróżnych sprawach. Co nas czeka w przyszłości, jak żyć, żeby żyć dobrze.
Czekaj. Co poka?
Różne wymiary codzienności. Czy nie czuje w sobie ojciec obawy, że tym nielicencjonowanym spowiednikiem staje się inteligencja i że ludzie, a zwłaszcza młodzi ludzie, coraz częściej będą takie rozmowy prowadzić ze swoim telefonem, komputerem?
E, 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 e.
Takie rozmowy ludzie już prowadzą, tak? To nie jest, że będą prowadzić.
Czyk.
Mamy badania, które pokazują, jak często młodzi ludzie, i nie tylko młodzi, wchodzą w interakcję
Nie, nikogo nie ma, super.
z awatarami,
To jeszcze
tworami, po to, żeby nawiązać jakąś bliższą więź, ponieważ z różnych także innych powodów niż rozwój sztucznej inteligencji czują się ogromnie samotni. To już jest tak?
e,
Ja nie tyle
będą te cztery części, a nawet no cztery.
konkurencja, martwię się tym
Bo słuchajcie, jeszcze z
związane z tym całym zjawiskiem.
a, tam gdzie Robuxy w kilka dni.
Kim jest
Bo po prostu ja nie mam Robuxów wcale.
inteligencji? Powiedziane zostało, że ma około stu lat.
A mi bestii chyba da. Nie bestii, tylko ta fanka.
Prawda. Jeżeli to są modele językowe, to sięgamy do Heraklita, do koncepcji logosu. Tam jest słowo, na początku jest słowo, na początku jest informacja, którą ktoś wprowadza.
O, faneczka! Tak, faneczka.
Cudzysłów, że sztuczna inteligencja
O M G, faneczki, której nie mam. Czekaj, mam?
w tym, że słowo, językowe, modele językowe
Nie mam. Ej, znają mnie.
komunikacji, gromadzenia wiedzy, przetwarzania
Ja kiedy nie nagrywam, a wchodzę se na Grow a Garden.
przede mnie, bo ja to
Ludzie. To ty, to ty, Anka, Rybik, coś tam.
uzyskiwali
Tak.
wiedzę na temat samych siebie, żeby zadawali sobie takim radykalne pytanie, takie
Po prostu jakieś lagi mam.
zadał, czyli kim jestem, kto pyta, kim jestem.
E, nieważne. Ja nie wiem, co ja mam robić ze światem. E, jutro, a ja jutro e, pojadę chyba wybierać komputer, nie wiem. Ale chyba, nie, komputer to z Wiką.
Kongresu poświęconego użycia sztucznej
A iPada to nie mam, ale jutro pojadę do Action.
stając się niemal jej przedłużeniem. W ten sposób grozi nam utrata zdolności rozpoznawania i cenienia tego.
Okej, i
To tak odwracając to, co powiedział ojciec,
bo w Action czasami są kamery do nagrywania. No te statywy. Ja nie wiem, jak to się nazywa, no takie, gdzie można te telefon postawić.
najbardziej przejmujące empatyczne
No i ja na to polowałam.
ona to zrobi.
Na temu. I ciot, ciotka mi zamówi. Dziś nie, dziś nie. No kiedy będę tam zamawiać, to mi kupią jakąś kamerę. Bo po prostu no bym chciała no jakiś kabelek na telefon, bo ja nie mam nic.
Będzie niezastępowalna. Papież zwrócił uwagę na to właśnie
Ej, a ja dopiero co zauważyłam,
w takim
że faneczka se napisała, czekajcie, tylko no założę.
maszyn.
No, czemu to takie jest? Nieposłuszne. Faneczka idź, idź podłoga Ankosz, no bo to moja nazwa. Mam y, sto chyba,
Innych urządzeń, które jeszcze
no ileś.
zapewniają jakiś
No nie wiem, ile mam znajomych. E, no i chyba nie pokazuję twarzy, bo po prostu nie mogę. E, rodzice mi zabraniają. Inaczej bym telefon e, mi zabrali. I by było słabo. No i dlatego nie. Ale fajne filmiki nagrywam. Także no. I jakby co, to ja nienawidzę, jak ktoś e, mnie kopiuje. Na przykład jak Bianka mnie skopiowała. I to już kilka razy. Na przykład wtedy, pamiętacie taki jeden odcinek, ile mam lat po piśmie. To ona se wstawiła, ona ma dziewięć. A ona też, a ona też ma dziewięć. No i? Nikogo to nie obchodzi. Niektórzy, niektórzy też mają dziewięć i już nagrywają. Na przykład ona. Ja po niej nie kopiuję, jestem miła. No czasami jak mnie skopiuje, no to, no to no nie odpisuję jej nawet.
Odpowiadając też na
Po pierwsze jestem tak wnerwiona, że aż raz to chciałam, no. E, no. Nieważne, co ja chciałam ją odnaleźć i powiedzieć jej babci. Jak na przykład Bianka coś wstawi, to ja tak jestem wnerwiona i zobacz, zobaczę zaraz, jak coś wstawiła. Nie wiem, a dostanę wścieklizny. Ja po prostu... Czekaj. Jakie?
W związku z tym ta sztuczna inteligencja symuluje emocje, symuluje
Nie. No bo ja sobie tu poczekam. Raz, dwa, baba jaka patrzy. X D, co ja robię?
Już korzystał z tak zwanego A I Companion, czyli towarzysza A I-owego albo A I-owego przyjaciela, no to myślę, że tutaj się zgodzę, że myśmy
E, czekaj.
A I-owy towarzysz.
Co ja mam robić teraz? Zaraz będziemy se grać w Robux. Że dostanę Robux, nie wiem ile, ale będę miała. Nie, to jest mocne. Matko, ja tak lubię.
Tak zwany sykofanta, czyli ktoś, kto nie
Jeszcze, czekaj. Jeszcze.
Specyficznie modeli językowych są stworzone do tego, żeby w określony sposób
A tylko to
przyjaźni, a nie
O, Ż, E, S, K, R, U, C, E
Wierzę, i oczywiście cię rozumiem, tylko powie mi,
i dwadzieścia M, in,
jakości relacji
M, in,
między ludźmi autentycznie powstają.
O, K, X. Ale ja lubię czasami te spotkania na przykład z miłymi ludźmi. A ja mam taką jedną sytuację. Chciałam coś nagrać, a ktoś mnie wyzywa od Kidosa. Boże, na Grow a Garden wiem, że nikt już w to nie gra, ale ja gram czasami.
Mojego syna.
Ale naprawdę pozdrawiam tą fankę.
Nie się
Ja lubię z miłymi ludźmi, a nie z takimi, co wyzywają, mówią, że
Będzie rodzajem
nie, ja nie kopiuję, to ty kopiujesz.
Przynajmniej znaleźć zastosowanie
Ja po prostu nie rozumiem ich. Czasami jestem tak nerwiona. A raz
Ale one jakby, że tak powiem,
mm, jakaś fanka do mnie przyszła,
do tego, żeby z nami rozmawiać.
bo mia, bo miała na, e, ją dodaną na tym już koncie, bo mnie znają z te, no.
I oczywiście to się bardzo różni od
I moja klasa wie, że ja nagrywam. Jest cringe.
tak samo jak media społecznościowe. To nie znaczy, że po drugiej stronie jest, się cieszy, jak mnie widzi.
E, czekaj.
To jest
R, E, L. Nieważne, ja po prostu się odzywam jakoś, nie wiem. I mówię, że jestem kidem, że ja mam, że ja jestem bobasem, że mam pięć lat, nie powinnam tutaj być. Ja nawet go nie znałam, ja po prostu weszłam. Ja weszłam po prostu, matko, ja się wtedy wnerwiam. Czekaj. Mm.
Właśnie, pojawia się coś, byśmy nie zrozumieli, czym jest ta sztuczna inteligencja, no bo część osób się obawia, że ta sztuczna inteligencja zaraz będzie tak mądra, że zorientuje się, że ci ludzie
Okej, i to z
No właśnie, ale wiecie, kiedyś to było, że
T A M G
powiedzmy w piętnastu tomach encyklopedii Britannica. Wszystko tam było, co ludzkość wiedziała w tym czasie. Teraz tej wiedzy jest więcej.
D O S T A R O B U
I nie walnęła mnie w głowę.
X.
Czy to jest tak, że sztuczna inteligencja to jest tylko takie coś, czemu my zadajemy skomplikowane pytanie i odpowiada?
Ach. No, jak to trzy minuty?
To jest jakiś twór, który ma parę stron.
Ej, no.
Co to jest? Jest jakiś centrum tego, które może chcieć przejąć władzę nad światem? Czy w ogóle my myślimy? Zróbmy tego test. Dobrze, to zacznijmy od ludzkości. Nie. Nie ma, nie ma centrum, które, które przejmie władzę nad światem. I zupełnie serio, idąc dalej,
Ta co?
kluczowe, bo mi się wydaje, że wcześniej spisujemy ten moment, kiedy mówimy o sztucznej inteligencji jak takim czymś wielkim dzieci. To tak nie jest.
I słuchajcie, jakbym coś z błędem napisała, to przepraszam po prostu. No, tablet mi tak pisze. Bo zobaczcie, ja mam
Do niego się zwracamy w określony sposób. To jest po prostu algorytm, który dostosowuje się do naszego sposobu mówienia.
tak. I zobaczcie, tutaj mam te wyrazy. I to jest słabe. Ja nie umiem tego nawet wyłączyć.
W szczególności jak mówimy o młodych ludziach.
Niestety.
One zostały socjalizowane, wychowane do tego. Najpierw społecznościowe, które znacząco
I sorry. A Wanka co robi? A nie, po prostu. A ja się przemieściła.
takiego starego wzroku, że jest wiek z tym człowiekiem, spędzi z nim tysiąc godzin, żeby
I baju.